Pierwszy dzień czerwca, Dzień Dziecka i mam nadzieję, że reprezentacja Polski w piłce nożnej sprawi i tym małym, i tym dorosłym dzieciom prezent i wygra z Holandią. Dziś na stadionie Energa w Gdańsku ten jeden z najważniejszych meczów przed Euro 2016. Polska reprezentacja w piłce nożnej zmierzy się z reprezentacją Holandii. Przed meczem udało nam się wejść do szatni zawodników. Zobaczymy, pokażemy Państwu, jak ta szatnia wygląda, pokażemy strefę masażu, a także łazienki, w których przed meczem i prawdopodobnie na pewno zawodnicy po meczu także się w nich wykąpią. Tutaj za mną są szatnie, te są szatnie, to są jeszcze szafki niepodpisane, ale pokażę Państwu, jak wyglądają szafki podpisane zawodników tych najważniejszych w kadrze reprezentacji Polski w piłce nożnej. Mamy szatnię Filipa Starzyńskiego, mamy Łukasza Piszczka, Piotra Zielińskiego, Bartosza Salomona, Sławomira Peszko, a także Jakuba Błaszczykowskiego. Ale po drugiej stronie jest ta szatnia chyba najważniejsza, szatnia Roberta Lewandowskiego. To tutaj zawiśnie koszulka Lewego, to tutaj będą buty piłkarskie Lewego, a także jakieś pewnie rzeczy pamiątkowe, które Lewy zabiera przed meczem, żeby przyniosły mu szczęście. Tutaj za nami jest tablica, na tej tablicy Adam Nawałka będzie rozpisywał plan, który ma przygotowany dla zawodników przed meczem. To tutaj zawodnicy będą widzieli, jaką taktykę mają obrać, żeby wygrać z reprezentacją Holandii. Tutaj zaraz za nami jest miejsce, w którym zawodnicy będą mogli się wykąpać. Tutaj mamy WC, tu mamy lustro, a tutaj mamy prysznic, do którego zawodnicy będą mogli wejść. Tutaj mamy taką strefę, gdzie zawodnicy będą mogli się po meczu zregenerować. Pokażmy, jak to wygląda bliżej. To takie a la jacuzzi. Każdy z zawodników będzie mógł po meczu wejść się, wykąpać, zregenerować, a później wyjść do dziennikarzy i do swoich kibiców i podziękować im za, mam nadzieję, wygrany mecz. Poza jacuzzi, poza szatnią, tutaj w miejscu, gdzie będzie przebywała tylko reprezentacja Polski, mamy także strefę relaksu, w której będą mogli po ciężkim meczu położyć się i fizjoterapeuci, masażyści będą mogli ich wymasować. Chodźmy, zobaczmy, jak to wygląda. Trzy łóżka do masażu, na których nasi zawodnicy będą mogli odpocząć, będą mogli się zrelaksować i przede wszystkim nabrać siły do kolejnego ważnego meczu. Dzisiejszy mecz, tak jak powiedziałem na samym wstępie, mam nadzieję, że przyniesie prezent mieszkańcom Gdańska i to tutaj na stadionie Energa Gdańsk polska reprezentacja w piłce nożnej strzeli na tyle dużo goli, żeby wygrać z reprezentacją Holandii.